Praca, którą właśnie zmieniam, którą robiłem w Heinekenie prawie przez 3 lata, to była najbardziej na pewno rozwijająca, najbardziej rozwijające stanowisko, które kiedykolwiek miałem. Z takiego powodu, że to było pierwsze stanowisko, na którym rzeczywiście zacząłem pracować blisko z biznesem. I stało się to tak, że na początku, jak dołączyłem jako full stack developer, to dołączyłem jako full stack TypeScript Python. Wyszło, że ten Python był bardziej potrzebny, bo ja trochę miałem doświadczenia, nie dużo, ale więcej niż pozostali ludzie i w teamie moim, no więc stałem się tak naprawdę Pythonowcem. I potem na moim pierwszym, zdaje się, end of year review dostałem taką informację, że byłoby miło, gdybym troszkę przyjął bardziej seniorską rolę. I to było takie dość ogólne stwierdzenie. To chwilkę mi zajęło, żeby zrozumieć, o co w nim chodziło. Ale zrozumiałem i zacząłem się interesować całością systemu, nad którym pracowaliśmy. I to jest system, to jest aplikacja do optymalizacji wydatków na marketing na skalę globalną. I zacząłem chodzić po ludziach z innych teamów, z którymi współpracowaliśmy, bo ja byłem w App Teamie. Zacząłem chodzić po ludziach i pytać ich, co ty w sumie robisz w tej firmie. I czasami musiałem troszkę, być może nie potrafiłem wyrazić dobrze czasem tych moich intencji, ponieważ mogło to być odbierane jako rodzaj chamstwa na zasadzie, co ty tu robisz, ale wychodziło to ze szczerej ciekawości. I nawet jeśli ktoś na początku podchodził z rezerwą do tego mojego pytania, no to ja z reguły brałem głęboki wdech, prowadziłem rozmowę dalej i spokojnie tłumaczyłem, że ja naprawdę jestem zainteresowany. I tak się zacząłem dowiadywać po prostu, co ludzie robią, pytając i słuchając, czym się zajmują, i dzięki temu zacząłem zdobywać o wiele lepsze zrozumienie całego systemu. Zacząłem rozumieć infrastrukturę naszą, zacząłem rozumieć, w jaki sposób dane są przechowywane, gdzie te dane przesyłamy, jak budowane są modele predykcyjne, skąd się biorą dane do tych modeli i tak dalej. I ponieważ zacząłem zbierać te informacje i też komunikować się troszkę bardziej aktywnie z tam moim PM-em na temat tego, co się w sumie dzieje w aplikacji, jakie są plany i tak dalej, to zacząłem też być osobą, do której ludzie zaczęli się zwracać z pytaniami i z prośbami na zasadzie: zrób mi to proszę, albo powiedz mi, jak ta część aplikacji działa, albo wytłumacz mi, jak mam osiągnąć, jak mam zbudować taki i taki feature, albo wytłumacz mi, czemu jakaś część systemu nie działa tak, jak powinna. I zacząłem się stawać full stack developerem nie na zasadzie full stack frontend, backend, ale full stack na zasadzie rozumiem cały system.
I jestem w stanie odpowiadać na pytania z zakresu całego systemu i jestem w stanie tworzyć rozwiązania, które biorą pod uwagę szczegóły całego systemu. I z perspektywy patrząc, to jestem zachwycony, że to się stało. Jestem zachwycony tym, że tam mój menadżer i osoba jeszcze jedna, która też się moją pracą jakby zajmowała, powiedzmy, mi zasugerowali, że byłoby fajnie, żebym właśnie przyjął to stanowisko takie bardziej seniorskie, bo rozwinęło mnie to niesamowicie. I to, co było najbardziej, chyba największym takim sukcesem moim, to było to, że ludzie zaczęli na mnie polegać. I ludzie zaczęli właśnie traktować mnie, nie tylko w którymś momencie ta relacja się zmieniła, nie tylko ja chodziłem do ludzi z pytaniami, ale też oni zaczęli przychodzić z pytaniami do mnie, oczekując, że ja pewnie będę wiedział, a jeżeli nie będę wiedział, to jakoś im pomogę rozwiązać ich problem. I teraz wiem, że to doświadczenie to jest doświadczenie, które mi się przyda w każdej kolejnej pracy już. To doświadczenie, że się zacząłem komunikować z ludźmi, którzy nie tylko są w moim grajdołku, ale też pracują nad aplikacją wokół mnie. Zacząłem się komunikować z innymi teamami, zacząłem dbać o to, żeby rozumieć cały system. Pierwszy raz przyjąłem tak znaczące stanowisko i trochę też sobie sam zbudowałem to stanowisko, ponieważ jak ja przychodziłem, to takiej osoby jak ja nie było. I ja tak naprawdę przyjąłem tę rolę, po części właśnie przez sugestię od menadżera, a po części widząc, że takiej osoby nie ma, która by była techniczna, ale by też się komunikowała z PM-em i też rozumiałaby system technicznie, nie tylko w swojej dziedzinie, ale na poziomie całego systemu. I tak naprawdę właśnie wytworzyłem sobie to stanowisko, do tego stopnia sobie je wytworzyłem, że w momencie jak odchodziłem z pracy, to rekrutacja już nie była na to, co... Nie była na osobę, na którą ja byłem rekrutowany, tylko była osoba na mnie, na kogoś, kto zastąpi to wszystko, co ja robiłem, kto zastąpi tę komunikację, kto zastąpi to zrozumienie systemu. I jestem z tego bardzo zadowolony. I była to naprawdę niesamowita zmiana dla mnie w podejściu do pracy. I niesamowity też dla mnie sukces, że udało mi się przejść z programisty no właśnie, w takiego <laughs> full stacka, który rozumie cały system i który się potrafi komunikować z ludźmi wokół.
I początkiem tego było to, że po prostu zacząłem rozmawiać z ludźmi, zacząłem się pytać, jak ich część aplikacji działa, co oni robią, co jest potrzebne, żeby to wszystko działało dobrze razem. I tak w te rzeczywiście kilka lat stworzyłem nową rolę w teamie, której nie było, która została rozpoznana, że <laughs> jest bardzo potrzebna, ponieważ i mój menadżer, i mój PM jakby przyznali, że ta rola, którą ja wytworzyłem, jest bardzo potrzebna. No i mam nadzieję, że teraz ktoś fajny tam przyjdzie tę rolę wypełniać. A tym doświadczeniem się dzielę, bo myślę, że to jest bardzo wartościowe doświadczenie i właśnie to, że wszedłem w tę rolę przez rozmawianie z ludźmi, a nie przez jakby wymuszanie, że ja tutaj coś wiem, tylko właśnie wręcz odwrotnie. Wszedłem w tę rolę przez podejście, że kurde, w sumie dużo rzeczy nie wiem, więc lepiej zacznę pytać. I potem nazbierałem wystarczająco dużo wiedzy, żeby stać się wartościową osobą i dla aplikacji, i dla innych teamów. I wydaje mi się, że jest to, że jeśli <laughs> jesteś w swojej pracy i nie wiesz do końca, jak ruszyć wyżej i dalej, to taka ścieżka może być jedną z możliwych ścieżek, żeby się rozwinąć. Nie tylko technicznie, ale też właśnie w kwestii komunikacji, zarządzania i przyszłego może właśnie jakiegoś tam zarządzania systemami. Czy ja jestem na drodze do tego? Zobaczymy, jak mi się tam kariera potoczy, czy do jakiegoś leada, czy do jakiegoś architekta. Być może, być może, ale na pewno, nawet jeśli nie, to na pewno ten krok, to co zrobiłem w Heinekenie, to był pierwszy krok, żeby w ogóle zacząć się zastanawiać nad takimi rolami. Wcześniej to nawet nie byłem blisko. Także zobaczymy, co przyniesie przyszłość.